Koalicji Polskiej. Dzisiaj przedstawimy Państwu kandydatów w okręgu tarnowskim do Sejmu i Senatu. Listy są zarejestrowane, kompletne. Jest z nami prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak - Kamysz, który otwiera tą listę w okręgu tarnowskim. Na drugim miejscu na tej liście mamy kobietę, panią Kordula Joannę. Jest ekonomistką, księgową, prowadzi własną działalność. Na trzecim miejscu jest wieloletni wicemarszałek województwa małopolskiego, pan Stanisław Sorys. Kolejne miejsce, numer cztery, to pan Ryszard Drożdżak, wieloletni e, obecny wicestarosta powiatu bocheńskiego. Są z nami wójtowie, e, między innymi pan Gaweł Marcin, Kamiński Bogusław, Grzegorz, e, Grzegorz Duda jest kolejną osobą na tej liście na miejscu numer siedem, pani Anna Skalak, pan Biedroń Adam, pani Maria Łakoma, pan Zalewski Marian, wieloletni wójt gminy Szczurowa, pani Dąbroś Stella, pan Tadeusz Żak, radny miasta Tarnowa, pani Magdalena Powroźnik, pan Chmiela Artur, pani Myśków-Skoczek Beata, pani Małgorzata Tokarczyk-Kozioł, pan Marcin Mikos, który zamyka tą listę do Sejmu e, Rzeczypospolitej. Mamy także dwóch kandydatów e, do Senatu w okręgu numer trzydzieści cztery i numer trzydzieści pięć. W okręgu numer trzydzieści cztery jest pan Wojciech Kozak, wieloletni wicemarszałek województwa małopolskiego, oraz na, w okręgu trzydziestym piątym pan Zbigniew Karciński, wieloletni starosta powiatu tarnowskiego, wicestarosta, przewodniczący Rady Powiatu. To tyle z naszych kandydatów. W tej chwili oddaję głos panu prezesowi.
Drodzy Państwo, cieszę się bardzo, że inaugurujemy kampanię w Tarnowie, w sercu naszego okręgu. Ja jestem dumny, że po raz kolejny mogę przewodzić liście Polskiego Stronnictwa Ludowego w tym okręgu. To jest wielkie zobowiązanie, historyczne zobowiązanie dla mnie, dla wszystkich, którzy tu startujemy. Historyczne, bo stąd się rodzi historia ruchu ludowego, Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jesteśmy jej wierni, ale idziemy też z nowymi projektami, nowymi pomysłami, bo Polska wymaga każdego dnia naprawy, wymaga nowych, dobrych pomysłów, wymaga wielkiej energii, wymaga tego, żebyśmy przeszli w pełni na zieloną stronę mocy. O tym będę mówił, o naszych propozycjach programowych. Jestem dumny z takiej grupy kandydatów, e, różnorodnych, z różnych środowisk, bo to nie są tylko kandydaci e, związani z Polskim Stronnictwem Ludowym, ale też są nasi sympatycy, są osoby bezpartyjne z innych e, stowarzyszeń, z innych ugrupowań. Stworzyliśmy i zjednoczyliśmy się pod hasłem Koalicji Polskiej, która daje szansę na to, żeby połączyć Polaków. To jest główne przesłanie. Łączyć, a nie dzielić, budować mosty porozumienia, a nie mury podziału. Z tym idziemy, z chęcią przywrócenia braterstwa, nie przeciwko komuś, tylko za czymś.
Za emeryturą bez podatku, za dobrowolnym ZUS-em, za dostępną służbą zdrowia, za tanim prądem, zieloną energią, za najlepszą polską żywnością. To są kandydaci, którzy to gwarantują, bo mają różnorakie doświadczenie. Bogusław Kamiński, zacznę od mojej prawej strony, wieloletni wójt gminy Iwkowa, związany z swoją miejscowością, ale potrafiący w tych trudnych czasach łączyć różnego rodzaju środowiska, ale też zadbać, żeby budżet wystarczył na wszystko. To nie jest takie łatwe. Choćby sprawy edukacji coraz więcej musi dopłacać w swojej gminie do wypłat dla nauczycieli. Dlatego trzeba zrobić wszystko, żeby subwencja oświatowa wystarczała na pensję. Resztą sobie samorządy poradzą. Reprezentuję powiat brzeski. Joanna Korwula, przedsiębiorca, kandydowała na burmistrza Wieliczki, osoba radna, osoba zaangażowana, wzięła sprawy w swoje ręce i też mówi, dzisiaj przedsiębiorcy potrzebują oddechu, nie mogą płacić takich dużych składek zusowskich, ZUS musi być dobrowolny. Marcin Mikos to jest mój wieloletni współpracownik, wicedyrektor szpitala, doktor nauk prawnych, wykształcony w zakresie organizacji ochrony zdrowia, osoba znana powszechnie, szczególnie na Dąbrowszczyźnie. Zaczynał jako dziennikarz, więc myślę, że dla Państwa też osoba jak najbardziej rozpoznawana. To jest społecznik z krwi i kości. Nigdy nikomu nie odmówił pomocy. Znam dziesiątki osób, które dzięki niemu odzyskały zdrowie, ale przede wszystkim udziela pomocy niezależnie od tego, skąd kto pochodzi, jaki ma status, jaki jest na co dzień. U niego zawsze zawsze znajdzie pomoc. To jest prawdziwy społecznik, prawdziwy Samarytanin, można powiedzieć, współczesnych czasów. Wy, wybitny polityk, doktor na, habilitowany, Stanisław Sorys, samorządowiec, wieloletni wicemarszałek województwa małopolskiego, osoba, która dla Tarnowa, dla regionu, dla tej części naszego województwa pozyskała miliony złotych na drogi, na chodniki, na różnego rodzaju przedsięwzięcia związane z ochroną zdrowia, z infrastrukturą, z kulturą. O nią też w niezwykły sposób potrafi zadbać. Ma to doświadczenie, które chciałbym, żeby było spożytkowane w parlamencie. Na naszej liście jest Tadeusz Żak, radny miasta Tarnowa, osoba, która nie ma lekkiego życia. I to nie wynika tylko i wyłącznie z niepełnosprawności, z trudności czasem w poruszaniu się, bo jest nad, nad wyraz aktywną osobą, ale też doświadczenia takiego życiowego. To jest osoba, która żadnej pracy się nie bała i brała najtrudniejsze zadania i niczego się nie wstydziła. Będzie zabiegał o osoby niepełnosprawne, ma to w swojej deklaracji programowej, za co mu bardzo jesteśmy wdzięczni, bo to jest przykład otwarcia też naszych list na, na nowe osoby. Adam Biedroń, Też rzemieślnik, można powiedzieć. My stawiamy na rzemiosło, na własne warsztaty pracy. On ma wspaniały warsztat samochodowy, ale też samorządowiec, radny powiatu tarnowskiego, oddana i dobra osoba. Grzegorz Duda, rolnik z krwi i kości, najlepsza fasola, skupuje, ale też i uprawia z gminy Wietrzychowice, samorządowiec, ale nie tylko terytorialny, ale również w izbach rolniczych działający. No to jest, to są ci, którzy są dzisiaj z nami, resztę przedstawił Adrian, żebyśmy mogli się zaprezentować. Będziemy w różnych miejscach naszego okręgu. Już od kilku tygodni spotykamy się bardzo często na dożynkach, na innych wydarzeniach. Zapraszamy wszystkich do współpracy, prosimy o wsparcie. Co jest ważne dla naszego okręgu? Mówiłem o emeryturze bez podatku. Tarnów, powiat tarnowski, okolice, Dąbrowa, Brzesko starzeją się. Niestety Polska siwieje, Polska się starzeje, więc emerytura bez podatku jest takim projektem. My nie wejdziemy w żadną koalicję, jeżeli on nie będzie spełniony. Możemy rozmawiać o tym projekcie, możemy e, e, przedstawiać swoje argumenty, bo ten projekt już poparło sto trzydzieści tysięcy osób podpisami i złożyliśmy go w Sejmie, jest niestety zamrożony. Zrobimy wszystko, żeby pierwszą decyzją było zwolnienie emerytów z podatku, czyli podniesienie emerytury o średnio trzysta czterysta złotych miesięcznie. To jest lepsze rozwiązanie niż trzynasta emerytura wypłacana jednorazowo. Kolejna sprawa to służba zdrowia. Dla mnie jako lekarza niezwykle ważna służba zdrowia, która jest niedofinansowana. Można się chwalić, że nie ma deficytu w budżecie, ale szpitale, szczególnie szpitale powiatowe, ale również wojewódzkie są zadłużone. trzynaście miliardów zadłużenia szpitali. To trzeba naprawić. Proponujemy wszystkim siłom politycznym pakt na rzecz służby zdrowia. Niezależnie, czy ktoś jest w opozycji, czy w koalicji, jak nie będzie prawdziwej reformy, na którą się zgadzają i rządzący, i ci, którzy są w opozycji, nie będzie zmiany, nie będzie większej dostępności. Temat bardzo bliski nam wszystkim, czyli środowisko, to, gdzie żyjemy, zdrowa, tradycyjna żywność, postawienie na sprzedaż bezpośrednią, na producentów nie żywności chemicznej, ale właśnie tradycyjnej, dobrej żywności. Taką żywność trzeba zwolnić z V A T. V A T powinien być zerowy na dobrą, tradycyjną, ekologiczną żywność. Kolejna sprawa to ochrona środowiska, czyste powietrze i tani prąd. Pamiętacie, drodzy Państwo, jakie było zamieszanie na początku roku, jak elektrownie wysyłały podwyżki cen prądu o, o wiele, wiele set złotych czasem i dla szpitali, dla jednostek publicznych, dla samorządów, ale też do e, mieszkań. Udało się jednorazowo na jeden rok zablokować te podwyżki, ale co dalej? Jak my się uzależniamy od węgla z Rosji, jak tak dużo Węgla jest sprowadzane ze wschodu, a polskie jabłka nie mogą jechać na wschód. To jest kompletnie irracjonalne, ale ten węgiel też niestety truje nasze środowisko. Panele fotowoltaiczne, solary, wiatraki, energia wiatrowa, wodna, energia słoneczna. To jest przyszłość, to jest bezpieczeństwo energetyczne, to jest tani prąd. Przejdźmy na tą zieloną stronę mocy, bo Polacy zasługują na zieloną przyszłość. Ten kolor zielony po prostu zobowiązuje. To jest nasz program, to jest nasze przesłanie, to jest nasze wyzwanie. Idziemy nie po to, żeby kogoś pokonać, tylko żeby przekonać. Idziemy po to, żeby budować mosty porozumienia, a nie mury podziału. Ta idea łączy różne środowiska, środowisko Pawła Kukiza, środowisko bezpartyjnych samorządowców, środowiska związane z konserwatystami Marka Biernackiego, czy z samorządowcami, czy z ludźmi dobrej woli, tak jak tutaj przed Państwem wiele osób zaangażowanych w życie codzienne, w życie naszych małych ojczyzn.
W którymś momencie.